Hej wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja dzisiaj jestem na nogach od 7 rano, musiałam wstać wcześniej, bo miałam troszeczkę załatwień. Ogólnie cały tydzień wstawałam bardzo wcześnie rano, więc jestem taka niewyspana, jestem trochę zmęczona, czuję, że potrzebuję odpoczynku, no ale niestety czasem nie ma jak. Ja sobie z rana właśnie pozałatwiałam swoje sprawy, teraz już przyjechałam na zakupy, takie cotygodniowe spożywcze zakupy. Mam też dziś w planach takie bardzo mocne porządki w mieszkaniu, takie już konkretne, żeby poodsuwać wszystkie szafki, tak wszystko w każdym kącie posprzątać ładnie, więc czeka mnie dosyć, no, pracuję. Bardzo lubię to tutaj w marketach, że właśnie są polskie półki. Jest taka polska półka na lodówkach i tutaj na półkach też jest. I jest to bardzo wygodne, bo mogę zrobić wszystkie zakupy od razu w jednym sklepie, a nie muszę jeździć do kilku, więc to jest mega, uwielbiam to. Już mamy w sklepach świąteczne kolekcje. Zobaczcie, jakie śmieszne kieliszki do wina w kształcie bałwanka. Ja już po zakupach i ja na takie tygodniowe spożywcze zakupy jeżdżę w każdy weekend. Pokażę Wam właśnie, co kupiłam. Kupiłam tą gąbkę, ona jest bardzo właśnie teraz viralowa i każdy ją poleca. Ja na początku właśnie unikałam tej gąbki, bo widziałam, że ona jest taka twarda i mówię, no to jak tą gąbką myć naczynia czy patelnię, przecież to wszystko porysuję. A potem dopiero gdzieś doczytałam, że ona pod wpływem ciepła mięknie i bardzo bym chciała ją wytestować. Widziałam też, że w Polsce ona jest bardzo droga, a u nas można ją dostać za 2 funty. Więc naprawdę spoko. I tak się prezentują moje tygodniowe zakupy. To jest dla dwóch osób jedzenie na tydzień. Akurat w tym tygodniu jakoś tak mniej wyszło, bo mam tak zaplanowane posiłki, że no tyle tylko potrzebowałam. Jest już godzina 16 i miałam w planach dzisiaj robić wielkie porządki, ale tak sobie usiadłam w domu i zajęłam się tam planowaniem czegoś na kompie i tak mi zleciało i tak się rozleniwiłam i nie mogę w ogóle zacząć sprzątać. Ja nie cierpię sprzątać, nie znoszę tego robić, to jest najgorsze, co po prostu dla mnie jest.
No ale niestety nie mam wyjścia, więc zaraz się będę zbierać do tego. Ogólnie mówiłam Wam ostatnio o tych kalendarzach adwentowych, który sobie właśnie tam jeden upatrzyłam. I mówiłam, że on jest wyprzedany i miałam nadzieję, że one jednak wrócą do sprzedaży, ale okazało się, że nie, nie będzie ich z powrotem. Patrzyłam też na inne i wszystkie fajne, które mi się podobają, które mają taką bardzo fajną zawartość, są powyprzedawane i ja nie sądziłam, że to się tak szybko wyprzeda. Mamy jeszcze październik, a większość kalendarzy jest już niedostępna i właśnie wszystkie strony piszą, że nie będzie powrotu ich do sprzedaży, że jak się wyprzedały, no to już tyle. Więc mam mały problem, bo boję się, że nic nie znajdę. Szukałam sobie ostatnio, ale nic ciekawego nie ma. Więc mam nadzieję, że coś mi się tam jeszcze uda znaleźć, bo bardzo bym chciała mieć kalendarz. Ale już wiem, że w przyszłym roku po prostu zaraz jak się pojawią, to będę sobie kupować, żeby mieć pewność, że ten kalendarz do mnie dotrze. Ja w zeszłym roku nie miałam kalendarza, w ogóle nie robiłam vlogmasu, nie nagrywałam, w ogóle nie miałam żadnej takiej tego nastroju świątecznego. 2 lata temu miałam kalendarz z Ritualsa i właśnie myślałam też w tym roku sobie go kupić, ale jednak stwierdziłam, że chciałabym coś innego wypróbować i no właśnie szukam. Mam nadzieję, że coś znajdę za niedługo. Jeśli chodzi o puzzle, to nic się nie zmieniło. Przez ostatnie tygodnie nic nie układałam. Mam jakiś zastój puzzlowy i tak mi to właśnie leży, trochę mi to przeszkadza, bo trochę to miejsca zajmuje. No, ale mam nadzieję, że się w końcu za to wezmę, jak mnie najdzie ochota, bo chciałabym to ułożyć, bo obrazek jest naprawdę ładny. Jeśli chodzi o płyn do płukania, to ten to jest mój ulubiony, ja go po prostu uwielbiam, ten zapach. To jest czarno-pomarańczowy Comfort, a w Polsce wiem, że on jest z firmy Cocolino i właśnie też jest taki czarno-pomarańczowy. To jest dokładnie ten sam, no przepięknie pachnie. Ja go używam od kilku lat non-stop i nie zmieniam na żaden inny. Próbowałam już kilku właśnie z innych firm, ale ten to jest naprawdę przebija wszystko, polecam Wam. Ja już posprzątałam, włączyłam sobie kominek, odpaliłam świeczki i mam tak tutaj przytulnie. Ja bardzo lubię właśnie, jak posprzątam całe mieszkanie, otworzę okna, zaświecę świeczki i mam taki fajny klimat, jest tak wszystko fresh. Uwielbiam właśnie ten czas świeżo po sprzątaniu i wszystko jest takie... Mam tu takie fajne halloweenowe domki. Ja je kupiłam w Marks & Spencer i One ogólnie w środku jest albo herbata, albo ciasteczka i do tego one świecą i powiem wam, że bardzo fajna ozdoba, a kosztują chyba 5 funtów za jeden taki domek, więc naprawdę się opłaca i naprawdę świetna ozdoba. Zawsze co roku właśnie mają kolekcję na Halloween, mają też świąteczne i te świąteczne domki co roku są inne i też są bardzo, bardzo ładne. Więc powiem wam, że naprawdę można sobie fajnie udekorować mieszkanie z tym. Po moim ostatnim wyjeździe niestety moja wielka walizka nie przetrwała i nie wiem, jak się stało, chyba było za dużo do niej napakowane i całe kółka mi się starły z tym łożyskiem. Tutaj też już miałam kółka, wyciągnęłam je, ale też było całe starte, nawet kółka nie było. Ogólnie to no, jakaś pechowa ta walizka, bo też po pierwszym użyciu przyleciała właśnie z takim wgnieceniem i to było zaraz od razu, jak ją zakupiłam. Więc no nie wiem, czy to jakiś pechowy model, czy ta firma jest taka lipna. Ale stwierdziłam, że zamiast kupować nową walizkę, to spróbuję ją odratować i zamówiłam sobie kółka zapasowe. Więc zaraz zobaczymy, czy one w ogóle mi się będą pasowały do tej walizki. No niestety nie znalazłam zapasowych kółek na stronie producenta, więc zamówiłam je z Amazona. Wymiary mi niby pasowały, więc zobaczymy, no może się uda. Ja jestem taka, że jak coś mi się zepsuje, to ja wolę to naprawić, niż wyrzucić i kupić nowe, więc no <laughs> zaraz będziemy widzieć, czy to się uda. Zrobiłam sobie kolację. Ja ostatnio zaczęłam mieć takie wrapy, one są w stylu McWrapa tego z McDonalda. I to jest taka prosta wersja. Tutaj jeszcze powinna być sałata, ale nie zauważyłam, że mi się skończyła. No i już jak zaczęłam robić, to zobaczyłam, że tej sałaty nie ma, więc będzie taka uboższa wersja. I do tego idzie bekon, pomidor i kurczaczki. Ja kupuję takie gotowe stripsy. I sos to jest majonez wymieszany z musztardą. I dosłownie to jest tyle. I to jest takie proste danie, a jest naprawdę smaczne. A my się właśnie wybieramy do kina, idziemy oglądać Smile 2. To jest horror i jeśli ktoś lubi horrory, to Wam polecam. Jedynka była bardzo fajna i zobaczymy jak dwójka. Więc na dzisiaj to tyle. Ja się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!